W tym filmie macie do zgarnięcia tego skina, zostawcie suba z dzwonem, lajka oraz komentarz z hasłem, który poznacie w trakcie trwania filmu. Oto zwycięzca z poprzedniego materiału, skin został wysłany. No siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, jesteśmy ponownie na C S G O Skins. Dzisiaj od stu pięćdziesięciu złotych do kosy. Dlaczego mam trochę więcej? No już tłumaczę. Wpłacając sto pięćdziesiąt złotych dostajecie dziesięć procent bonusu przy wpłacie, jeżeli wpiszecie tutaj kod MATIS. No i wychodzi, że to jest w tym przypadku około piętnastu złotych, więc macie sto sześćdziesiąt pięć na koncie. A jeszcze z tym kodem, jeżeli jesteście nowymi użytkownikami, to macie dwa złote i dziesięć groszy na start, więc jest to też ciekawa opcja. Jednak pamiętajcie, że strona jest przeznaczona wyłącznie dla osób pełnoletnich, weźcie to pod uwagę, grajcie z głową i odpowiedzialnie. Ja przypominam, że organizuję dla Was konkurs na kosę Shadow Daggers Marble Fade za ponad tysiąc trzysta ziko. Aby wziąć udział, wystarczy wpisać kod MATIS i wpłacić z nim przynajmniej dyszkę. Wtedy automatycznie jesteście brani pod uwagę podczas losowania. Im większa wartość doładowania, tym większa szansa na prezent. Kiedy wyniki nie wiadomo, jest to zależne od strony, nie ode mnie, w totalnie losowym momencie, więc czas gra tutaj na waszą niekorzyść. No a my oczywiście przechodzimy do challenge'u i zaczniemy od klasycznych, normalnych skrzynek. Nie będę się tutaj jakoś, wiecie, yy, no, no nie chcę się od razu, że tak powiem, rzucać na głęboką wodę i lecieć z wydatkami nie mającymi w ogóle żadnego sensu w tym momencie. Trzeba zagrać po prostu troszeczkę ostrożnie, troszeczkę gdzieś tam zapobiegawczo, żeby ewentualnie później wejść na bitwy i żeby one były naszą ewentualną ostatnią deską ratunku, choć mam nadzieję, że do takiej sytuacji absolutnie nie dojdzie. Jak widzicie, na razie wybieram skrzynki w okolicach dwóch dyszek i na spokojnie próbuję budować ten kapitał, co oczywiście no, no nie jest aż takie, aż takie proste, jak, jak mogłoby się wydawać. No, to, to różnie bywa, różnie wygląda. Jak widzicie, no to nie jest akurat mocna passa w moim wykonaniu. No ten odcinek nie zaczął się za dobrze, nie zaczął się za dobrze, więc będzie trzeba trochę wcześniej przejść do bitew, żeby go choć w minimalnym stopniu urozmaicić. Dobra, jeszcze trzy chocolate case'y i będę się kierował na case battle, moi drodzy, case battle, czyli tryb, na który najprawdopodobniej wszyscy czekali. O, i mamy pierwsze takie w miarę sensowne otwarcie, które daje nam plusik, no ale nie jest to taki, wiecie, no, no profit, o który, na którym by mi też jakoś giga zależało. No i ostatnie tutaj takie zwykłe otwarcie, czyli trzy ember case'y. Może akurat będą miały nam coś ciekawego do zaoferowania, mam przynajmniej taką nadzieję. No, bez szału. E, jeszcze darmowa skrzynka, no to, to wiecie, to dostajecie co dwadzieścia cztery godziny totalnie za free na stronie, więc to też jest troszeczkę inny temat i możecie sobie taką otwierać, a zawsze jest to jakiś bonus do tego, co mamy bazowo, więc, więc też warto sobie skorzystać.
Ja co prawda mam jeszcze te tokeny i teoretycznie mógłbym sobie tutaj zakupić coś, bo nie mam ich jakoś mega dużo, a myślę, że takie P dwieście pięćdziesiąt bardzo mi pomoże. Ok, jak widzicie, mam już sto siedemdziesiąt osiem, więc jest całkiem niezła tendencja. Wracamy do tego, co było, no i próbujemy na Case Battle'u. Tutaj już będzie na pewno grubiej, razy trzy może ten kałach. No i tyle, i tyle, żeby też jakoś za, za grubo, za mocno nie wlecieć, wiecie, wiecie o co chodzi. Trzeba to wszystko równomiernie rozłożyć, żeby później nie było przypału. Dodamy sobie bota, nawet nie musimy, bo wbił ziomek Kaszka Seby Skins, witam serdecznie, dzień dobry. No ja tutaj jak, widzie, jak widać przeważam, rozpierdzielam oponenta, tak bym to ujął. Oj, oj. Okej, dobra, jest, jest dobrze, jest dobrze i ostatnie, e, ostatni pojedynek, ja pierdzielę, nie wierzę, nie wierzę. Ziomek musiał w ostatnim dosłownie otwarciu mnie zjechać, nie? Ja pierdzielę, wszystko układało się tak idealnie, a on w ostatnim otwarciu wleciał na, mac, na maksa, na maksa, no frontside Misty trafiony, ja pierniczę, jaki to jest niefart. Dobra, gold case, tutaj już all-in wchodzi, tutaj już all-in wchodzi, dosyć szybko, powiem wam szczerze, ale też nie chcę, żeby ten odcinek był jakiś monotonny, nudny, wiecie, wiecie o co chodzi i mam nadzieję, że właśnie po, po to oglądacie te odcinki, żeby nie były nudne. I ja też staram się robić wszystko, aby one miały jakiekolwiek tempo. Dobra, na trzy osoby w trybie klasycznym bardzo ryzykowne podejście, ale jeżeli to siądzie, no to moi drodzy, będziemy naprawdę mieli fajną całkiem sytuację. Najprawdopodobniej ponad sto pięćdziesiąt ziko, więc jakby wrócimy do tego, co mieliśmy jeszcze do niedawna i będziemy mogli na spokojnie walczyć o kosę, bo to jest celem tego filmu, jakby ktoś <laughs> zapomniał generalnie, a to istotna informacja. Jeśli chodzi o hasło z materiału, koniecznie dajcie znać, jaki jest piąty znak od końca w waszym niku. A my tutaj próbujemy, próbujemy dalej się gdzieś przebić. No dobra, no na razie mam najwięcej, tylko że te kwoty też mnie jakoś nie satysfakcjonują straszliwie. No i teraz jednym otwarciem dosłownie bot Alex mnie zmiótł. Ja pierdzielę, dosłownie przegrałem z nim o czterdzieści groszy, jednak nawet bot Alex nie może się pochwalić jakimś dużym zwycięstwem, no. No nie jest to mocny profit jak na to, że organizowałem bitwę składającą się z trzech osób, a to dosyć istotny czynnik tego, jak te profity później mogą wyglądać. No moi drodzy, nie jestem absolutnie zadowolony z tego, co wydarzyło się w tym filmie, ale nie będę wam też tutaj leciał jakoś w kulki, więc normalnie publikujemy materiał od stu pięćdziesięciu do kosy i zobaczymy, co z tego gdzieś tam będzie, czy, czy wam się podobało. Przynajmniej taki szczery materiał bez owijania w bawełnę i tyle. Takie też są potrzebne, ale mam nadzieję, że już w przyszłości któryś z tych challenge'ów od x złotych do kosy wyjdzie. Pamiętajcie o konkursie na Shadow Daggers Marble Fade, bo jednak coś takiego nie chodzi piechotą, więc jest to też fajna okazja. Do następnego, na razie, no i cześć, siemanderko.